Dzień dobry, witam Państwa. Proszę Państwa, chciałem się zająć, tak jak to zostało tutaj przed chwileczką powiedziane, i wygłosić co nieco swoich poglądów dotyczących akurat mniejszości bułgarskiej żyjącej w obecnej Mołdawii. Może na samym początku kilka takich uwag natury historycznej, zanim przejdę do czasów współczesnych. A mianowicie, proszę Państwa, skąd wzięli się Bułgarzy na terenie Besarabii? Tutaj musimy się cofnąć do historii, przede wszystkim do XIX wieku, kiedy następowały przemieszczenia ludnościowe związane z przede wszystkim kolejnymi wojnami rosyjsko-tureckimi i następnie z przesiedleniem przez władze rosyjskie ludności z obszaru Bałkan. Najczęściej były to przesiedlenia dobrowolne, nie jakieś przymusowe deportacje, aczkolwiek no, bywały i również pewne przymusowe deportacje, o których się w tej chwili mówi w zasadzie tylko w literaturze bułgarskiej, natomiast rosyjskojęzycznej absolutnie o tym się raczej nie wspomina. Proszę Państwa, ta mniejszość ukształtowała się przede wszystkim w pierwszym trzydziestoleciu XIX wieku. Chodziło o dwa główne przesiedlenia ludnościowe. Jedno lata 1806, niektórzy 8 podają do 12 i następnie lata 1828, 1829, niektórzy przeciągają to na 30-31. I proszę Państwa, ta mniejszość bułgarska osiadła na terenie południowej Besarabii, na terenie Budziaka. Trudno też również od czasu do czasu nie zahaczać o Gagauzów, którzy są z nimi organicznie związani. Ja już nie będę tutaj historycznie poruszał tych relacji Gagauzi a Bułgarzy. Chciałem natomiast tylko zwrócić uwagę na pewną kwestię terminologiczną. Wczoraj mówiliśmy dużo o tym, czy Republika Mołdawii, Mołdowy, w końcu się zgodziliśmy z Mołdawią. Ja, proszę Państwa, chciałem rzucić taką swoją tezę i poddać pod obrady Państwa, jak Państwo to widzicie, a mianowicie jak wymawiamy słowo Gagauzja, Gagauz. Dla mnie jako Polaka no, brzmi to jakoś dziwnie. Ja mówię Gagauzja, Gagauzi, Gagauz. Nie byłbym za tym, żeby zmieniać pisownię, bo po co mieszać, ale po co wymawiać to Gagauz? Dla mnie to jest jakoś takie no nienaturalne. Ja mówię zawsze Gagauz, Gagauzja i jeżeli będą jakieś pytania, jeżeli będzie jakaś dyskusja, to będę bardzo wdzięczny. A teraz może przejdę do spraw już nieco bardziej bieżących, żeby nie mieszać za dużo w tej historii, a mianowicie po powstaniu niepodległego państwa mołdawskiego, po upadku ZSRR, Granica państwowa pomiędzy Ukrainą a Republiką Mołdawii została utrzymana taka jak w czasach radzieckich, czyli zwarte terytorium bułgarsko-gagauskie zostało przecięte w sposób zupełnie bezmyślny. Ta granica została przeprowadzona poprzez poszczególne miejscowości, nieraz ogrody, domy podzielone. To w ogóle to było jakieś kuriozum. No ale ten stan został zachowany do dnia dzisiejszego. W związku z powyższym większa część Bułgarów, tej największej bułgarskiej diaspory, została po ukraińskiej stronie, natomiast po stronie mołdawskiej została większość Gagauzów. Niemniej jednak na terenie obecnej Republiki Mołdawii liczbę Bułgarów ocenia się różnie. Najczęściej jest to tak w granicach 70-80 tysięcy łącznie z Naddniestrzem. Dane są bardzo różne, dlatego że w zależności od interpretacji czy spisów powszechnych, czy po prostu danych nieoficjalnych bułgarskich, które są niejednokrotnie nawet podają wartości dwukrotnie większe. Pozostajmy przy danych statystycznych, że mniej więcej mniejszość bułgarska to jest te 70 tysięcy. I teraz tak, o ile Gagauzi zdołali wywalczyć swoją autonomię polityczną i stworzono coś, co się nazywa terytorium autonomicznym Gagauzja, Gagauzjeri, to Bułgarzy akurat niczego takiego nie osiągnęli. Bułgarzy są traktowani podobnie jak i wszystkie inne mniejszości narodowe w Mołdawii i nie mają jakiegoś specjalnego statusu, specjalnych przywilejów. I teraz tak. Po nieudanych próbach dogadania się z Gagauzami i utworzeniu wspólnie z nimi autonomii, nie udało im się uzyskać żadnych ustępstw od władz centralnych w Kiszyniowie. Są traktowani tak samo jak wszelkie inne mniejszości narodowe i etniczne zamieszkujące Mołdawię. W dniu 30 marca 1992 roku prezydent Mircea Sniegur wydał dekret o niektórych środkach dotyczących rozwoju bułgarskiej kultury narodowej. Dokument ten zapowiadał ramową pomoc państwa i różne ułatwienia dla mniejszości bułgarskiej. Duży nacisk położono w tym dokumencie na nauczanie dzieci i młodzieży pochodzenia bułgarskiego w języku ojczystym oraz współpracę w tej kwestii z Bułgarią. Na gruncie rozwoju kultury bułgarskiej zapowiedziano pomoc istniejącej już wtedy organizacji Odrodzenie oraz innym bułgarskim organizacjom kulturalno-oświatowym. Wreszcie zarekomendowano rządowi utworzenie w miejscu zwartego osadnictwa bułgarskiego jednostki administracyjno-terytorialnej. W odpowiedzi na ten akt prawny z 23 Czerwca 1992 roku ówczesny premier Mołdawii Waleriu Murawski podpisał postanowienie rządowe nr 428, a nazwa jego o rozwoju kultury narodowej ludności bułgarskiej Republiki Mołdowy. W dokumencie tym drobiazgowo nakazano poszczególnym jednostkom, różnym ministerstwom, zaczynając od Ministerstwa Kultury, a następnie Akademii Nauk, Środków Masowego Przekazu, stworzenie odpowiednich warunków dla niczym nieskrępowanego rozwoju kultury bułgarskiej na terytorium Republiki Mołdawii, w miejscach zwartego osadnictwa bułgarskiego na południu kraju oraz w mieście stołecznym Kiszyniowie. Wszystkie szczegółowe wytyczne powyższego postanowienia zostały ujęte w 12 punktów. Punkt 10 rekomendował nawet miejscowym samorządom odstąpienie od pobierania podatków od bułgarskich organizacji kulturalno-oświatowych na okres 5 lat. Jednakże punkt ten został uchylony już w końcówce 1992 roku. I teraz, proszę Państwa, wydawać by się mogło, że wprowadzenie w życie tych postanowień, o których była mowa, spowoduje, że Bułgarzy uzyskają coś więcej niż inne mniejszości narodowe żyjące w tym kraju. Nic bardziej mylnego, ponieważ podobne uwarunkowania zostały już wcześniej przyjęte w odniesieniu do mniejszości rosyjskiej, ukraińskiej oraz żydowskiej. I tak w zasadzie to jedynym jakimś plusem, którego udało się wywalczyć Bułgarom, było stworzenie tej jednostki terytorialnej pod nazwą rejonu Taraklijskiego, który znajduje się na południu kraju i w zasadzie to on tak rozgranicza poszczególne terytorium Gagauzji na północy i na południu. Jest tak wciśnięty pomiędzy Gagauzję i jest to region właśnie stworzony dla mniejszości bułgarskiej. Jego powierzchnia nie jest zbyt duża, wynosi 674 km², a Bułgarzy stanowią w nim ponad 50%, dokładnie 66% mieszkańców. Rejon taraklijski nie tworzy jednej jednostki administracyjnej, ponieważ składa się z dwóch części. Oprócz zwartego osadnictwa wokół miasta Taraklia czy Taraklija, w zależności jak to woli. Obejmuje on również miejscowość Twerdicę, która znajduje się niedaleko Czadyrlungi. Jest to duża bułgarska wieś. Również nie jest prawdą, że we wszystkich miejscowościach, a jest ich 26, przy czym jedna tylko posiada status miejski, Taraklia lub Taraklija, pozostałe miejscowości są oficjalnie wsiami, aczkolwiek niektóre z nich są ogromne, jak na warunki polskie, bo jeżeli wieś posiada kilka tysięcy mieszkańców, no to u nas jest to już miasteczko, tam jest to status, oficjalnie status wiejski. Nie we wszystkich z tych miejscowości Bułgarzy stanowią większość. Zaledwie W części z nich, i tutaj już Państwa nie będę katował poszczególnymi danymi, to sobie odpuścimy, będzie to w publikacji. Tak samo nie będę wymieniał wszystkich miejscowości, może dwie, trzy. Większość z nich posiada nazwy typowo rumuńskie czy mołdawskie, jak na przykład Albota de Jos, Albota de Sus i tak dalej. Korten, czy w wersji rumuńskojęzycznej Kortenul. W poszczególnych tych miejscowościach Bułgarzy posiadają różnego rodzaju organizacje, a także odbywa się nauczanie języka bułgarskiego i nauki w języku bułgarskim. No, takim największym tutaj osiągnięciem było stworzenie Uniwersytetu Państwowego, de facto Uniwersytetu Bułgarskiego Etnicznego w miejscowości Taraklija, czyli w stolicy tego rejonu. Niemniej jednak, proszę Państwa, ja przebywałem na tym uniwersytecie i dużo mnie zdziwiło, ponieważ uniwersytet jest bułgarski, natomiast pracownicy naukowi między sobą rozmawiają po rosyjsku. Dla mnie to było zupełnym szokiem. Rozmawiałem z panią rektor czy prorektor i ona jako jedyna ze mną rozmawiała w języku bułgarskim, natomiast reszta to tak w zasadzie po rosyjsku. Również jeśli chodzi o kwestię przetrwania języka bułgarskiego na tym obszarze, to wygląda ona dość różnie. Ja mam trochę odmienne zdanie od tego, co tak zwana oficjalna Sofia mówi. Oni mówią, że język bułgarski tam przetrwał, że ci ludzie, potomkowie kolonistów bułgarskich posiadają świadomość narodową. Proszę Państwa, bardzo różnie z tym bywa, ponieważ czasy radzieckie spowodowały tam nieodwracalne pewne zmiany i na przykład w Taraklii, czy w Taraklii, jak to woli, zrobiłem taki sondaż. Pytałem, jak dojechać do uniwersytetu i specjalnie używałem języka bułgarskiego. I proszę mi wierzyć, że żadna osoba nie była w stanie mi odpowiedzieć. Wszyscy mówili, a to prosimy po rosyjsku, dlatego że no, my używamy języka rosyjskiego, natomiast bułgarski to nie. I w zasadzie jedyna osoba, z którą sobie pogadałem po bułgarsku, to był miejscowy piwosz. Zresztą mówił bardzo ładnym literackim językiem bułgarskim. Już nie pytałem, nie dopytywałem, kim jest, ale prawdopodobnie studiował w Bułgarii, dlatego że ten miejscowy bułgarski to, proszę Państwa, jest to mieszanina archaicznego języka bułgarskiego z elementami języka rosyjskiego, a również ukraińskiego. Także nieraz bywa tak, że ciężko po prostu jest się porozumieć, jeżeli ktoś zna tylko i wyłącznie literacki język bułgarski. I proszę Państwa, kolega tutaj mi pokazuje, że zostało mi 5 minut, a więc pozwolę sobie, żeby to wszystko jak najbardziej Skracać. Od pewnego czasu w rejonie taraklijskim pojawiają się pomysły połączenia z Gagauzją. Proszę Państwa, jest to idea nie nowa, dlatego że kiedy już powstawała autonomia gagauska, były takie plany, żeby stworzyć jednostkę terytorialną obejmującą cały zwarty obszar osadnictwa bułgarsko-gagauskiego. Mówiło się o tak zwanej Republice Budziackiej. Oczywiście tego typu idee nie mają szansy, ponieważ Ukraina na pewno nie odda terytoriów, które należą w tej chwili do części obwodu odeskiego. Za to coraz częściej wspomina się o możliwości przyłączenia terytoriów bułgarskich do Gagauzji, stworzenia dwuetnicznej jak gdyby autonomii. Ja rozmawiałem na przykład w Twierdzicy 2 lata temu z pewną starszą osobą, która mi mówiła, że przeważają tutaj przede wszystkim względy czysto ekonomiczne. Po co jechać do lekarza czy do urzędu aż 40 kilometrów do Taraklii, jeżeli tylko 12 kilometrów jest do Czaderlungi. Także w tej chwili toczy się właśnie taka cicha dyskusja, a przede wszystkim czego boją się miejscowi Bułgarzy? Boją się likwidacji rejonu taraklijskiego, ponieważ coraz częściej mówi się o tym w Mołdawii, że nastąpi powrót do podziału administracyjnego na jednostkę zwaną Żudecu, czyli powiat, i w związku z powyższym rejon taraklijski by zniknął. Są też pewne racje, miejscowi Bułgarzy mówią, że rejon taraklijski, aczkolwiek nie został jeszcze zlikwidowany oficjalnie, to wszystkie ważne urzędy są stamtąd wycofywane. Nawet ostatnio doczytałem w jakiejś tam gazecie gagauskiej, że na przykład stację pogotowia ratunkowego wycofano i pomału ten region ulega jak gdyby degradacji. I proszę Państwa, jeszcze mam mnóstwo innych informacji, które pozwolę sobie opuścić i odeślę Państwa do ewentualnej publikacji, która będzie po naszej konferencji. Chciałbym na koniec zakończyć tylko tym, że po przeanalizowaniu warunków i statusu ludności bułgarskiej w Republice Mołdowy, w zasadzie w przeciwieństwie do Gagauzów nie ma ona jakiejś uprzywilejowanej pozycji, nie jest jakoś w żaden sposób dyskryminowana, z drugiej strony to w żadnym wypadku, ale po prostu jest traktowana jak wszystkie inne mniejszości narodowe zamieszkałe w Republice Mołdawii. I to dziękuję bardzo. Natomiast myślę, że to, o co Państwa prosiłem, byłoby to też dla mnie wskazówką, czy dopuszczalne byłoby stosowanie właśnie tej spolszczonej wersji Gagauzja. Ja jestem historykiem, archeologiem, nie jestem polonistą. Ja tak wymawiam, a co Państwo na to, to będę wdzięczny za odpowiedź. Dziękuję bardzo.